Dzień dobry moi drodzy, z Wami Krystyna Drogowiecka i jesteśmy w mieście Torrevieja, w rejonie Cabo Cervera, to pomiędzy La Matą a Torrevieją i chcę Państwu przedstawić fantastycznym widokiem willę z własnym basenem. Willa posiada trzysta dwadzieścia metrów kwadratowych, mamy automatyczną bramę oraz basen i stąd już mamy przepiękne widoki na morze. Przy wejściu od razu mamy z lewej strony alarm, a po prawej stronie trafiamy do strefy obiadowej z kominkiem. Salon w tej willi jest przestronny i z bezpośrednim wyjściem do basenu. Cała willa posiada zainstalowaną centralną klimatyzację. Na parterze położona łazienka z prysznicem dla gości. Z salonem jest połączona kuchnia, ona posiada wszystkie niezbędne wysokiej jakości A G D oraz mamy duże okno. Z kuchni trafiamy do pierwszej sypialni, ona może być dla gości, mamy okna, wyjście od razu na taras, szafę wbudowaną oraz własną łazienkę. A teraz chodźmy, zobaczymy, co mamy na pierwszym piętrze. Na pierwszym piętrze mamy strefę relaksu z widokiem na morze oraz z wyjściem na taras. Ten taras jest bardzo przepiękny, bo posiada fantastyczny widok na morze.
Stąd można trafić na solarium, chodźmy. Solarium jest duży, posiada prysznic, jacuzzi, a także otwierają się przepiękne widoki na morze. Na piętrze położona główna sypialnia z fantastycznym, przepięknym widokiem na morze oraz mamy szafę wbudowaną. Oczywiście główna sypialnia posiada dużą łazienkę z widokiem na morze. Mamy tu absolutnie wszystko. Na piętrze położono trzy pokoje z własnymi łazienkami, a także mamy komórkę dla rzeczy gospodarskich. Ta sypialnia jest jasna, ja myślę, że bardzo pasowałaby dla dzieci. Również posiada własną łazienkę i oczywiście z widokiem na morze. I ten ostatni pokój jest cichy, spokojny, idealne miejsce dla pracy, również posiada łazienkę. Zobaczyliśmy z Wami willę za dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy euro, dwieście dziesięć metrów kwadratowych, pierwsza linia brzegowa z własnym basenem. Jeżeli macie pytania, proszę o komentarz. Podpisujemy się na kanał Alegría Real Estate. Z Wami była Krystyna Drogobiecka. Alegría, budujemy Wasze marzenia.